Zadanie 13. Funkcja kwadratowa f jest określona wzorem f od x równa się minus x minus 1 do kwadratu plus 2. 13.1. Tutaj mamy za zadanie zaznaczyć prawidłową odpowiedź, a zdanie mamy następujące. Wykresem funkcji f jest parabola, której wierzchołek ma współrzędne. No to wiemy, że skoro mamy tutaj postać kanoniczną, a mamy, zgodnie ze wzorem jej postać wygląda następująco. Y równa się a, x odjąć p do kwadratu dodać q, no to po prostu zobaczcie. Mamy bardzo prosto, wystarczy odczytać ze wzoru, że a jest równe minus 1, p jest równe 1, a q jest równe 2. Zatem jeżeli wierzchołek to jest współrzędna PQ, takie ma współrzędne, no to możemy jasno sobie powiedzieć, że współrzędne tego wierzchołka W to jest 1,2. Tutaj w zasadzie nie ma nic trudniejszego, po prostu odczytujemy sobie te własności z wykresu funkcji kwadratowej, tak, czyli że x odjąć p, czyli p w tym przypadku jest jedynką, gdyby tutaj było plus, no to wtedy mielibyśmy p równy minus 1, prawda? No ale mamy zwykłą jedynkę, więc minus 1, więc nie ma większego problemu. No a q to jest po prostu to, co tam stoi po nawiasie, mamy tutaj plus 2. W zadaniu kolejnym, 13.2, pytają nas o zbiór wartości tej funkcji. Jak sobie do tego dojdziemy? No, na początku proponuję narysować taki poglądowy, tylko poglądowy, taki, żeby było wiadomo, o co chodzi, wykresik. Wiemy, że a jest ujemne, czyli będziemy mieli tą parabolkę w taki sposób skierowaną ku ramiona ku dołowi, tak? Czyli wierzchołek będzie tutaj. Przypomnijmy z poprzedniego podpunktu, wierzchołek W to jest 1,2. Czyli zobaczcie, że jeżeli chcemy sobie tutaj dać x i y, no to x jest równy 1, y jest równy 2. Dobra? Czyli zbiór wartości, no to lecimy sobie od dołu w tym przypadku, znaczy w każdym przypadku od dołu, no ale w tym przypadku od dołu i zobaczcie, że tutaj te ramiona, one tam będą szły, szły, szły i szły, z tej strony również tam będą w siną dal sobie szły. Zatem od dołu mamy minus nieskończoność. My tam nie wiemy, co tam na dole jest, jest minus nieskończoność. Czyli na pewno to odrzucamy, to odrzucamy. Na górze samej mamy dwójkę, czyli ona dochodzi nam tutaj do dwójki i ona dalej już nie idzie. Ona nie idzie do 2,000001. Nie, ona kończy się tylko na dwójce. No i teraz pytanie, czy będzie to otwarte, czy Domknięty. No, na pewno będzie to domknięty. Dlaczego? No, dlatego, że owa dwójka również się w ten zbiór wartości wlicza, tak? Czyli ten wierzchołek no, również należy do naszego zbioru wartości. Zatem w tym przypadku również będziemy mieli odpowiedź A.